Narcystyczny rodzic traktuje swoje dziecko jak przedłużenie samego siebie. Dąży do tego, aby stało się takie jak on czy ona. W przypadku rozwodu albo i po rozwodzie nastawia swoje dziecko przeciwko drugiemu rodzicowi. W sądzie jest w stanie tak zagrać, że potrafi ograniczyć prawa rodzicielskie drugiemu rodzicowi. Ma poczucie upoważnienia i uprzywilejowania względem swojego dziecka. Bez wiedzy i zgody swojego dziecka dysponuje jego przedmiotami i pieniędzmi według swojego uznania. Nie obchodzą go uczucia, potrzeby i pragnienia swojego dziecka. Stara się wykorzystać dziecko do swoich celów. Chce, aby jego dziecko mu służyło, na przykład jako parobek. Narcystyczny rodzic pozbawia swoje dziecko radości dzieciństwa. Zaniedbuje je emocjonalnie, pozbawia zabawek, odbiera kieszonkowe. Może stosować przemoc psychiczną, a nawet fizyczną. Obwinia dziecko za swoje błędy i niepowodzenia. Coraz więcej prawników ma wiedzę z zakresu zaburzeń osobowości i jest w stanie udzielić pomocy prawnej i psychologicznej podczas spraw rozwodowych. Pamiętaj, że osoba z narcystycznym zaburzeniem osobowości jest w stanie tak zagrać w sądzie czy przed psychologiem, że jej partner czy partnerka wychodzi na wariata, na osobę niepoczytalną, nienormalną albo zaburzoną. Dlatego bardzo ważne są zeznania wiarygodnych świadków na podstawie ich obserwacji. Osoba z narcystycznym zaburzeniem osobowości, jeżeli kierowana jest do psychologa podczas procesu sądowego w celu ustalenia diagnozy, uwierz mi, inteligentny człowiek z zaburzeniem osobowości potrafi oszukać psychologa. On wie, po co tam idzie. Wie, w jakim celu i wie, co chce osiągnąć.
I taka rada na koniec, bardzo ważna. Nigdy, przenigdy nie daj się namówić na udanie się na terapię z narcystyczną osobą, na przykład na terapię małżeńską. Odsłonisz całe swoje wnętrze, twoje słabości, to, co cię boli, przed narcystyczną osobą w obecności psychoterapeuty. I jak na talerzu podasz mu wszystkie sekrety. On czy ona będą wiedzieli, jak to wykorzystać przeciwko tobie.